Dzień dobry Państwu. Nazywam się Michał Kostrzewa, jestem radcą prawnym na co dzień w kancelarii dr Krystian Ziemski & Partners w Poznaniu i chciałbym Państwa gorąco zaprosić na Kongres Skarbników. Chciałbym Państwa gorąco zaprosić na jutrzejsze wydarzenie związane z szukaniem zysków w podatku od nieruchomości. Obecne czasy, czas pandemii to niewątpliwie okres, w którym samorząd powinien każdą złotówkę oglądać z dwóch stron. Taki kongres, takie spotkania jak właśnie Kongres Skarbników w ramach FRDL to doskonały przykład, to doskonałe miejsce, gdzie o tych możliwościach zabezpieczenia źródła dochodów, czy też szukanie nowych dochodów, to doskonałe miejsce, w którym można się o czymś takim dowiedzieć. W dniu jutrzejszym w ramach panelu związanego z podatkiem od nieruchomości razem z swoim kolegą, panem doktorem Pawłem Grzybowskim, chciałbym poruszyć przede wszystkim temat, zagadnienie ostatniego wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie opodatkowania nieruchomości związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej. Ten wyrok odbił się szerokim echem. Ten wyrok jest postrzegany jako bardzo duże niebezpieczeństwo dla samorządowych finansów. Chcielibyśmy o tym kilka słów powiedzieć. Przede wszystkim jak zabezpieczyć, gdzie szukać, można powiedzieć, możliwości obrony przed wnioskami podatników o zwrot podatku. Gorąco zachęcam do udziału w całym kongresie i jutrzejszym wydarzeniu dotyczącym podatku od nieruchomości. Dziękuję.